Siema widzowie, witam was w następnym odcinku z gry Subnautica. Dziś zaczynamy trochę nietypowo, bo w nieprzyjemnej okoliczności wielu wurperów, ale wyruszamy do biomu lawy, co kombinezonem Prawn może chwilę zająć. Wow! Gdzieś tutaj powinna być też baza Degasi, o właśnie. I te cholipka. Nie! Ty szkódniku najgorszy. No to człowieku, przegiąłeś. Dobra, idziemy tutaj, bo ja chcę mieć akwarium. Tu nic, tu nic, tu nic. Ryby mam? Nie mam. To będziemy sobie kawkę robić, a właśnie też piję kawkę. Tak więc się wszystko zgadza. Dobra, co my tu mamy? O, to jest fajne.
New blueprint acquired. Integrating new PDA data. Integrating new PDA.
Jakaś torba.
Please stop fighting and listen. We're sick.
What?
How?
You've been coughing, right? Feeling itchy? Blisters?
Yeah.
The biometrics would have warned us if we were sick.
It's something new. It's not in the database.
Come on, then. What's it gonna do? Turn us inside out?
New blueprint acquired.
Dissolve us into jelly?
It's an alien bacteria. It's everywhere.
New blueprint acquired.
Every organism on this planet. It's altering our genetic code.
Integrating new PDA data.
How are the creatures surviving if they're infected?
I don't know yet.
Want me to cut some of them open for you? Find out what makes them tick?
No.
Just tell me what you need, son. Materials, equipment.
Just, can I have some quiet?
New blueprint acquired.
I need some time to think.
Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Okej, i w ten otóż to sposób zebraliśmy wszystko.
New blueprint.
Też mnie zastanawia jedna rzecz. Jak to jest, że my mamy jedno PDA od początku do końca gry, a ta załoga Degasi, nie wspominając o Aurorze, chwilę zgubiła z 6 PDA. Jakby... No okej. Jak możecie to zobaczyć, mój Prawn Suit ma ździebko więcej ulepszeń do przestrzeni ładunkowej. Ponieważ Cyklopa jeszcze nie stworzyłem. A mam zamiar troszkę Kyanite'u sobie zdobyć. No i jakiegoś tam niklu, wiadomo. No to potrzebujemy bardzo dużo przestrzeni. Chyba tutaj. A, to będzie długie. Wiecie co? Wrócę z nagraniem, kiedy znajdę coś ciekawego. Okej, jesteśmy w biomie lawy. <clears throat> Dokładnie w biomie nieaktywnej lawy. Bo biom lawy znajduje się troszkę niżej. I aktualnie mała parzy.
Aha, czy ja tutaj tak powoli będę sobie obumierać, bo nie mam tego wzmocnionego tego. Fajnie. Nie wiem, czy tutaj jest coś nowego. Póki co nie widzę nic. Ale zaraz zobaczymy. Bo wyjdziemy do tej... Dojdziemy do tej jaskini z Sea Dragonem. Zobaczymy, może tam coś się zmieniło. Nic ciekawego. Tu jest zawsze dużo tytanu. Kurde, będę musiał tutaj po ten tytan przychodzić. O! Proszę. Nowość! Minerały. Mam nadzieję, że zbyt szybko to my tej energii nie stracimy. Co prawda wziąłem jedno zapasowe ogniwo energetyczne w razie czego, żeby ewentualnie mieć jak wrócić, ale mam nadzieję, że nie będę musiał z niego korzystać. No i kolejna rzecz jest taka, że jesteśmy tak na styk, bym powiedział, chodzi o głębokość. Bo do zbytnio głębi już nie zejdziemy. Jak mam być z wami szczery, mam nadzieję, że to jest Sea Dragon, a nie kolejny Gargantuan Lewiatan. No, wolę Sea Dragon, tak szczerze. Dziwnie cicho tutaj. Tak podejrzanie cicho. Ja rozumiem, że ten smok morski to on tak lubi Nieważne. Chciałem powiedzieć, że ja rozumiem, że ten smok morski lubi wybrać się w wycieczki krajoznawcze poza mapę, ale zazwyczaj nie było to tak cicho. Ops, i teraz znaleźć wejście do tej góry. Nie cierpię tego. Ja nigdy nie wiem, z której strony to jest. A jeszcze tutaj... Za mną, przede mną, pode mną. O, mam. Nie mam. Prawn, ładuj ten skok. Mam takie delikatne wrażenie, że on chyba tutaj płynie. Ops, okej. I tutaj czuję się stosunkowo bezpiecznie.
The volcanic rock, which has formed in this area, can be carbon dated to between 800 and 3,000 Earth years ago.
Aha, no tak. Ops. Muszę pozbierać trochę tej siarki, bo bez niej jest trochę ciężko. Bym sobie zrobił ten ulepszenie skoków w praunie. No a do tego jest to potrzebne.
Gdzie tutaj było to przejście dalej? Tutaj? Tutaj. Opa i dawaj, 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 dawaj. Okej. Mam gigantyczną nadzieję na to, że ten smok się nie zbaguje przez teksturę i nie wpłynie tutaj. Dobra. Jest git. Dobra, uwaga, mamy nową technologię obcych. Iś.
New blueprint acquired.
Co? Czy to...
New blueprint acquired.
Czy ja dobrze rozumiem? O!
New blueprint acquired.
Ja, do Prauna jest ten? Robimy to. Prawn jest akurat droższy od Seamotta. To nie chciałbym Prauna tracić. Tam Seamoth to wiecie, par 6, ale Prawn. A kolejna rzecz jest taka, że widziałem tutaj jeszcze jakieś torpedy czy coś takiego. Tylko nie wiem, gdzie to jest. Już nie mogę tego nigdzie tutaj zlokalizować. No nic. Będziemy tego szukać, jak będziemy chcieli to craftować. Na chwilę obecną... Czy ten portal aby na pewno tak wyglądał? Wydaje mi się, że nie. Iś. Okej, zaraz przez niego przejdziemy, bo... Mam dziwne wrażenie, że ta hala z portalem była tutaj większa. Tak tylko, nie? Nie, że coś. Co? To już nie ma miejsca? Psajaj. No dobra, to na razie to zostawiamy tutaj tak. To jaką mamy tutaj tabliczkę? Fioletowa, dobra. Jest git. Iś. To już nam się jeden slot zwolnił, ale już ten slot jest zajęty z powrotem przez tą tabliczkę. Okej. Niebieska tabliczka.
New blueprint acquired.
Tup, tup, tup.
Come here to me.
Daj ty mi spokój. To ty na to taka moja propozycja. No to.
Integrating new PDA data.
Kurde, tutaj też jest ta fioletowa. Niedobrze. Tutaj to już nie będzie chyba ta technologia, ale chociaż... No nie wiem, zobaczymy. Dobra. To wiecie, co teraz musimy zrobić?
Welcome aboard, Captain.
Chodzimy do Prauna.
I teraz tuptamy sobie tu. A właśnie, momencik. Hej, koleżko, zostaw, nie gryź. Ja cię tylko sobie zeskanuję. O, dziękuję. Czy ja chcę praunem przechodzić tam? No dobra. No dobra. Mam nadzieję, że się z prawn mi nie zbaguje. Bo jakby został po drugiej stronie, jakoś tam gdzieś dziwnie utknięty, to słabo by było. Dobra, czyli standardowo jesteśmy w dziale. Okej. Okej, jesteśmy w dziale. To teraz. Teraz. No tak, to mam dosyć daleko. Wiecie co, uznajemy chwilowo, że wycieczka do biomu lawy została zakończona. I po prostu poczekamy, aż zrobię tego, zrobię cyklopa, bo bez niego to powiem wam, że będzie to bardzo żmudny proces. Ale i tak się wrócimy, wiecie co? Jak będę miał niby fioletową tabliczkę, to się wrócimy tam do tej elektrowni obcych i zgarniemy to dane stamtąd, bo z tego jednego panelu dostawaliśmy baterie jonowe i tak dalej, te pierdółki takie, które będą nam troszkę potrzebne do dalszej eksploracji. No dawaj, dawaj, dawaj. No jest. Jaki ten prawn niekiedy jest żałosny. Dobra, widzimy się na miejscu. Widzowie, jest delikatna kraksa, ponieważ to, co teraz zobaczycie, muszę nagrać jeszcze raz, ponieważ podczas nagrywania wywaliło mi prąd. A dzisiaj mam jakieś takie problemy z tym prądem, niestety nie zależy to ode mnie. Tak więc nagranie będzie bardziej pocięte niż zazwyczaj, bo najprawdopodobniej będę nagrywać to na części. Bo inaczej obawiam się, że <laughs> połowa odcinka byłaby do wywalenia.
Playing partially translated broadcast.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for. 1.
No, to chyba o nas jest akurat. To jest akurat chyba o nas, ale jest inna rzecz, którą możemy aktualnie zrobić. Którą wręcz musimy zrobić, widzowie. Bo to jest to, co No i pierdzieliłem. I teraz chyba będę mógł to zrobić, nie? Czy nie? Tak, bo już mogę. Okej, to teraz ma to sens. Proszę mnie to dać. Pyk, pyk. A, diament jeszcze. No tak, super. Pyk, pyk. Jedyny diament aktualnie. Tup, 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 tup. Musimy tych diamentów trochę nafarmić. Bo inaczej to będzie lekka lipa. Dobra, i robimy fabrykator obcych. Nasz pierwszy fabrykator. No. Pyk. Tutaj możemy zrobić to, możemy zrobić to. Ale my chcemy zrobić to. Potrzebujemy kostkę jonową. No, oprócz tego jeszcze parę rzeczy zrobimy, które mnie tam ciekawiły w międzyczasie. Z tych kostek jonowych troszkę sobie wezmę. Okej, tak, na pewno chcę zrobić ulepszony nóż. Poprzednio ten dźwięk tego fabrykatora mnie strasznie wystraszył, w sensie na początku myślałem, że to jakiś potwór do mnie płynie, a tutaj po prostu fabrykator. Ale mega. O, i tej kostki mogę faktycznie wymieniać.
Seek fluid intake.
Tak, jakoś inaczej się trochę nim macha. Okej, fajne. Cik. Szybki łyk wody. Okej.
Vital signs stabilizing.
O, powiedzmy, że na początek chcę... No powiedzmy, że to. Okej, i jak to wygląda? No widzowie, przecież to jest 10 razy lepsze od tych plakatów śmiesznych jakichś. Nie dość, że to nie odstaje od ściany na kilometr. Jak wygląda drugi? Już nie mogę drugiego. Nie mam tego? Powiedzcie, że to mam. Dlatego chociaż miałem jakoś dużo. Jeszcze go chyba nie mam. No nie, już nie mamy, tak więc jest trochę lipa. Shit. No nic. Jak nie mamy tego, to powiedzmy... Sprawdźmy teraz jeszcze jedną rzecz. Kostki jonowe. Aha, to są. To dobra.
Ile to energii potrzebuje? Ile? Jasny chuj. Wiecie co? To tak jak mówiłem. Musimy się wybrać do biomu lawy. Znowu. No ja tam portalem tym razem. No i iść. Pyk. No jest elegancko. Najpierw skanujemy to. Teraz zgarniamy to.
Integrating new PDA data. Primary alien facility location updated. Volcanic area connected to this cave system at depth 1.4 kilometers.
Okej, i teraz pobierz dane.
Integrating new PDA data.
Teraz powinniśmy dostać...
Synthesizing ion power blueprints from alien data. Blueprints stored to databank.
No właśnie. Dostaliśmy... Tak, ogniwa. Ale nie ma ten? Czyli co mówicie, że będę musiał więcej reaktorów atomowych zrobić? Jądrowych znaczy się. A to wychodzi. No nic, dobra. To ja wracam, bo na razie to tyle z tego. Myślałem, że tutaj dostaniemy coś więcej. Okej, widzowie. Bo tak spłynąłem w poszukiwaniu uranitu do Lost River. To tak pomyślałem, że przy okazji możemy otworzyć sobie to miejsce, tą placówkę taką niewielką i sprawdzić, co my tu dostaniemy. Widzę, że niewiele, ale co tu będzie? Co?
New blueprint acquired.
Co? Co?
New blueprint acquired.
Moment, moment, moment. Co? Co? P, P, P. O mój... Okej.
No to się trochę pobawimy, <laughs> widzowie. Zapowiada się chyba znowu budowlany odcinek. Co to jest za rekin? Czemu tu jest rekin? Czemu tu jest rekin? Głupota. Znaczy, głupota, no. Jakby spokojnie, no, jest rekin. Dobra, widzowie. Bo obiecałem wam w poprzednim odcinku, że dokończymy nasz wspaniały tunel do Voidu. I czas przyszedł na zrobienie go. A, moment, tylko zanim to jeszcze musimy wzmocnić bazę. No i tutaj już można powiedzieć, że jesteśmy poza krawędzią krateru. Tak, bo to już jest głucha cisza. Tak naprawdę. No właśnie. Co ja tutaj chcę sprawdzić? Sekundkę. Lekkie cheaty. Włączyłem sobie. Jest, płynie, nadciąga. Heh. Nasze zwierzątko. Wiecie, no tutaj postawimy sobie ten moduł tutaj. Jakie to jest bydle. Sorry, że używam sposobu na włączenie tam tej mniejszej widoczności w wodzie, ale no rozumiecie, że gdyby nie to, to byśmy nie zobaczyli jego w całej okazałości. Myk.
No nie, <laughs> no powiem wam, że baza w Voidzie to o ile nas nie zabije rykiem, bo jeżeli on podpłynie blisko, to wydaje mi się, że może nas załatwić samym ryknięciem. O właśnie. No, ale szczerze mówiąc, ja narzekać raczej na niego nie będę. On bazę może... To nie tyle, że on nam może... Okej. Okej, jakby rozumiem. To jest lekko większy problem. Jestem ciekaw w takim razie... Możemy naszą bazę uodpornić jakoś na to. A, no ta, Seaglide to oczywiście nie będzie działać, bo po co miałby tutaj działać? No powiem wam, że tego to ja się nie spodziewałem, tak lekko mówiąc. O nie. Dobra, delikatnie tutaj w ten sposób podpompujemy sobie powietrze. Ściągną centralnie, no dosłownie wszystko. Nawet radio nam rozwalił. Ja pierdzielę.
Hull integrity restored. Draining systems initiated.
No to powiem wam, że to jest lekki problem. Poziom wody się będzie obniżać? Tak. Kolego! Tobie to się chyba nudzi, nie?
Wiecie co? Odłączam tą jedną sekcję. I widzę, że on nam damage normalnie bije. Tak więc... Ach. No to jest jakiś żart z jego strony. Chyba będzie po prostu trzeba oddalić się od Voidu, żeby on zniknął. Bo jeśli on nie zniknie, to będzie lipa. Nie, no, musi być jakaś opcja, żeby w Voidzie móc sobie pomieszkiwać. Ty, no powiem wam, że on wszystko niszczy tym ryknięciem. No to to jest problem, którego nie przewidziałem. Dobra, Prawn jest dość mocno odporny na to. Oj, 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 oj. Chwila, muszę tlenu sobie podpompować. No nie ma tu więcej dziur. Czyli to oznacza więcej tylko tyle, że trzeba save'a wczytać. Z tego co widzę, bo to wygląda na to, że tam po prostu zostały te dziury. No, tego się nie spodziewałem, lekko mówiąc. Dobra, widzowie, tworzymy cyklopa, bo bez niego życie na takim wypizdowiu będzie ciężkie. Tak więc iś!
Be advised, the Cyclops is designed to be operated by a three-person crew.
Cyclop. Trzy osoby, gadanie.
Only experienced helmspeople should attempt to pilot.
Sam dam radę. Iś! Wodowanie. A, moment. Wiecie co, ja sobie tą śmieszną tą do craftowania i tych statków to sobie zabiorę, bo <laughs> później tutaj nie znajdę. A mam nadzieję, że Ghost Lewiatan, który się podobno nie znajduje, znaczy znajduje, nie będzie chciał mi go zjeść od razu.
Systems online.
Bo chciałbym się nim nacieszyć dłużej niż 5 minut.